Witam wszystkich w poniedziałek świąteczny. Patrzcie, stał w miejscu, stał w miejscu, w ciągu kilku dni wyskoczył i zaraz będzie chciał kwitnąć. No słodyszka nie widać, zrzuciło go. Ale co tu jest? No jest, gdzie niegdzie, ale w tym otwartym, a nie, jest trochę, ale to nie jest jakiś tam próg szkodliwości przekroczony. Nie, nie jest źle. Nie jest źle. Zresztą on jak zaraz będzie chciał, mm, bardziej mnie martwi jakiś inny chowacz, ale jest zabezpieczony systemicznym. Ale jest okej. Nie, nie ma plagi jakiejś. Nie ma plagi. Zrobiliśmy sobie wycieczkę z Magdą, jesteśmy w okolicach Hulcza. Znaczy no, Hulcze już minęliśmy. Kurczę, patrzcie. Poniedziałek, lany poniedziałek. Jednak zabiegi są ważniejsze.
Śpigusa pikusa robić.
Jednak zabiegi są ważniejsze. Pewnie słodyszek atakuje. Taką wycieczkę krajoznawczą sobie zrobiliśmy, chociaż niedaleko tutaj. Jak to się u nas mówi, na dzikim południu.
No ale nie byliśmy tu nigdy.
Nie, no tak zawsze przejazdem i się człowiek nie ma kiedy zatrzymać. Więc zaraz o tutaj coś ładnego zauważyliśmy. Kurczę, pajączynę jakoś wlazłem. I, i się zatrzymaliśmy. Jesteśmy co, Chłopiatyn, tak? To jest chyba Chłopiatyn. Patrzcie, jaka ładna cerkiew. Chyba cerkiew. Zaraz zobaczymy, bo idziemy e, zobaczyć na tablicy. Tablica była jakaś.
Ładna.
Ale... Tak, nawet klepka jest na, na dachu. Drewniana.
Się chyba też coś nazywa.
No.
Co to? Jakiś przy...
Ale to nie cerkiew chyba.
Nie, to, to jakiś młynek.
Nie. No. Zamknięte. trzydzieści osiem Chłopiatyn.
Co?
Tam jakieś gniazdko jest, zobacz.
Ale tutaj coś tak jakby użytkowane, zobacz, światełka wiszą.
No. Ale to, to, to jest kościół chyba, bo jakby była cerkiew, to, nie, to by było taki na krzyżu ten taki ten.
No, ale to ładnie, wiesz, od czasu do czasu chyba tylko coś tutaj.
No. Cerkiew to wcześniej mijaliśmy tamtą.
Ale to jest takie właśnie podobne do cerkwi, ten bryłą, nie?
No. No. No myślałem, że to będzie coś, jakaś informacja o tym. Oj, na pewno okoliczni tutaj zaraz napiszą w komentarzu coś więcej o tym. Bo to jest y, parafia świętego Michała Archanioła Żniatyn.
No nie, to coś innego, chyba, bo to...
No masz tutaj kościół, ko, kościół filialny w Chłopiatynie, widzisz?
To jest Żniatyn, a my nie jesteśmy chyba w Żniatynie. Aha, to tu, no, faktycznie.
No to jednak kościół, widzisz?
Ale ładnie.
Ładnie, ale fajny zapach, nie?
Takie starości, drewno takie.
No, no, fajny zapach. A wybraliśmy się na wycieczkę do opuszczonej wioski tutaj przy Ukrainie, do Wyżłowa. No i zatrzymali nas, zatrzymała oczywiście nas Straż Graniczna, no bo to już jest y, blisko granica i zielona granica. No i nic nie nagram tylko tutaj z samochodu, bo nie można nagrywać, nie można robić zdjęć. No i jest zakaz zbliżania się do granicy na odległość piętnastu metrów, tak? No i tu już jest droga polna, nie wiem czy widzicie, jak się kurzy za nami. Nie będę tutaj nagrywał z przodu, bo nie wolno.
Pozdrawiamy panu strażnika.
Tak, pozdrawiamy panu strażniku, bo e, poznali mnie. Także no, tereny tu są fajne. Jeszcze pogoda piękna jest, taka wiosenna. No ale to już jest droga polna, jedziemy drogą polną po prostu do, tej, do tego, do tego Wyżłowa. Możecie sobie wpisać w mapę Wyżłów
No bo w Google'ach to pokażę, co tam jest, opisy jakieś.
w Google'ach albo w Google'ach, tak wam pokażę. Tak, tu już jest niedaleko też ten Przewodów, gdzie ta rakieta spadła. O, szkoda, że ten. Ale no nie mogę nagrywać, ale tu się fajne tereny zaczynają. Tu już chyba Ukraina jest, nie? Tak, ten, ten z górek.
Trudno powiedzieć. Nie, Ukrainę mamy tutaj po prawej.
No. A, po prawej. W sumie wam pokażę tutaj, bo yy, Google są dostępne dla wszystkich. To wam pokażę, gdzie jesteśmy. Patrzcie, gdzie jest granica. Tu już widzimy normalnie po prawej yy, słupki.
Ile? sto metrów?
Yy, no, ze sto metrów. I tu już jest Ukraina.
Jest niebiesko, żółty słupek.
A, tak, jest niebiesko-żółty słupek i biało-czerwony. I no ktoś ma po prostu pole do samej granicy. <laughs> Pszenica rośnie. Chyba jeszcze mogę nagrywać. Patrzcie, jak nas ten nawigacja prowadziła Google. <laughs> Przez czyjeś pole. Droga jest przez pszenicę.
Tutaj jakieś takie krzaczki. Patrzcie, jak wygląda Fordzik. <laughs> Świateł, zobacz, jak samochód wygląda. Yy, tu jaki...
Zostawiamy go tu? Czy jedziemy?
Gdzie ty mówisz? Nie, no jedziemy jeszcze dalej może. Gdzie mówisz te gniazdo murarki?
Buraki? W tej, w tej cegle.
Tak?
Tam, tam latają.
Aha. Aha. Nie, no jedziemy dalej chyba, bo to tak na przejeździe zostawi... Zobacz, jak on wygląda. Tu mamy jakieś ciekawe rzeczy. A tędy przyjechaliśmy, no to kurczę. Tak jakby przez czyjeś podwórko. Tam był taki uskok, ale przejechało się jakoś samochodem.
Jakiś cyklop.
Cyklop opuszczony. Domek też opuszczony. Ale zobacz, siłownik nie pordzewiały. Dobra stal. Buraczki czyjeś. Ładnie wyrządkowane. No to tak jakbyśmy przyjechali przez czyjeś podwórko. Ale tutaj chyba ktoś coś funkcjonuje, bo zobacz, tam saletra leży.
No ale jak droga?
<laughs> To nie będziemy chodzić po czyimś podwórku chyba.
Bo to... Słuchaj, ktoś może tutaj ma pole i tu sobie zostawił po prostu.
Może to sobie zostaje sprzęty, bo tak...
Bo zobacz, tablice mają nowe rejestracje.
No. Dobra, nie wiem, co mogę nagrywać, bo teraz granicę na, nagram i zablokują film. Ech, no, a idziemy na kościółek ten y, szukać. Gdzie ten kościółek jest? O, tędy, było, tędy by był łagodniejszy przejazd.
No, no ale widzisz, tutaj też tak, tak na dziko ktoś sobie wyjeżdżał drogi.
No. Ja się boję. Magda mówi, ty durny, ty. Ja cię.
O,
Ale zapach. Ja się boję.
oj, chodź.
Ale ja odważny. Ja pierniczę.
Duży dom. Patrz, łóżko, telewizor stoi.
Jezu, patrz na sufit, ja stąd idę. Idę kuchnię zobaczyć. Magda mówi, że fajna kuchnia.
Patrz, jak kiedyś ten.
No, miękka to podłoga. Ja to cykor jestem, powiem ci.
<laughs> No ty tak, ja wiem o tym. O, ja tu musiałabym z Jerminą swoją przyjechać. Byśmy miały co robić. Patrz, jakie duże, jaka duża izba.
No.
Ja, jej!
Co? Co?
Ale szafa. Ty, jakby... Zobacz, jaka zdrowa. Nic jej nie jest, jakby ją tak odrestaurować.
Ja pierdzielę. Zawali się zaraz to na nas.
Tak, już leci. Patrz, już leci na ciebie.
Ja cię. A słoik.
Butelka, patrz, jakaś stara.
Jeszcze po ukraińsku chyba napisane na niej. O!
No i znaleźliśmy kościółek. Patrz, cmentarz grecko-katolicki.
I to też nie jest kościół, tylko to jest właśnie cerkiew grecko-katolicka.
Cmentarz w Wyżłowie przylega od wschodniej do tutejszej świątyni, został założony w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku. Z przeznaczeniem na pochówki członków miejscowości społecznej grecko-katolickiej. Po drugiej wojnie światowej chowano tu chrześcijan obrządku zachodniego. Do chwili obecnej zachowało się około trzydziestu starych kamiennych nagrobków.
No ale wiesz, to jest cerkiew, to nie jest kościół.
Murowana cerkiew grecko-katolicka świętego Mikołaja, no. Idziemy zobaczyć.
tysiąc dziewięćset dziesiątego.
Tam można przez okno zajrzeć. Patrz, tysiąc osiemset siedemdziesiąty czwarty. A to urodzona
W pięćdziesiątym zmarł.
Gajocha.
siedemdziesiąt pięć lat temu.
No. A patrz tutaj jakie zachowały się jeszcze. tysiąc osiemset pięćdziesiąty tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć. Otwarte?
Tu można wyjść. Jej. O matko.
Co? Trumna.
Trudno stoi. Ale pięknie. I dalej są. No, no, no są, tak? Nic im się nie stało praktycznie, nie są zniszczone.
Tak. I błyszczą się, no. Tak, żebyś mi spadła stamtąd. Idziesz na organach zagrać?
Zdrowe drzewo to się zarwie. Już tu się wysrało. Jezu, jak ten organista tu włazi.
Ale malutki ten kościółek. Jezu, weź mnie nie strasz.
Ławka się przewróciła. <laughs>
Tu jeszcze patrzę na uprawę tego pola. Ostatni punkt na naszej dzisiejszej wycieczce. Drewniana cerkiew grecko-katolicka.
Czemu ostatni? Może po drodze?
O, no dobrze, no dobrze. Magdalena mówi, że to nie ostatni jeszcze. No może nie ostatni, no ale tutaj w tym, w tym miejscu to chyba już będzie ostatnie.
Obiekt zabytkowy.
A po drodze to tam raczej jak będziemy jechać, to już nie było chyba nic ciekawego.
Pod ochroną prawa. Naruszenie stanu surowo wzbronione. Ministerstwo Kultury i Sztuki.
Ale ta tabliczka to już ma swoje lata, nie? Obiekt zabytkowy.
No.
Patrz jaki głośnik.
Ze świeżą puczą. To nie, tu czasem pewnie coś się odbywają, jakieś uroczystości, ale o deski padają.
No. Ale. No. To tutaj chyba nie zajrzymy, co?
Płodek zawalił.
No, widzisz? Dlatego się tam bałem wchodzić.
Oj, oj, oj!
No.
Straszne rzeczy.
Tak, teraz się będę tłumaczył. Po prostu, no, dbam o bezpieczeństwo.
Poczekaj, ten. Kurde, myślałam, że otwarte.
A.
A, zamknięty. Ale tędy by się dało zajrzeć, tylko ja za mała. <laughs> Uj.
Widać coś?
Nie ma się za co złapać, bo coś pieprznie. Nie.
A coś tam na kamerze widać.
Ściana. Poszli na łatwiznę, opryskali Roundupem, żeby nie kosić koło.
No. Słuchaj.
Jakiś zakrystia pewnie do siedemnastego.
Tak.
Kurczę, wejść też tu.
No. A tych zakamarków tutaj wszędzie?
Tu coś może bodajże. Weź tam się dostać.
A ja będę z kamery widział, zobacz.
<laughs> Też już tam pusto. Nic się nie dzieje.
Nie no, zobacz, ławki są.
Ale już widać, że taki stan zapuszczony.
No.
Nie, nie za bardzo ktoś chyba się tym przejmuje.
Tam coś jeszcze leżało na tym.
Zamknąć na cztery spusty i tyle.
No wiesz, jakby to tak przychodzili wszyscy, to by mogli podemolować coś, nie? Nie każdy jest taki rozważny.
Czekaj, dziurka od klucza jest. Chodź zobaczyć dziurkę od klucza.
<laughs> Dziurką od klucza.
No, tylko mi... Yy...
Ostrości nie chcę złapać. E, ołtarzyk jakiś jest.
No.
Oj, może jakieś tam właśnie poświęcenia pokarmów czy coś tam się odbywają.
Tak. Zobacz, jest. Czekaj, bo ostrości nie chcę zobaczyć.
Taka, a to a kaplica może taka.
Nie, ty, nie tym aparatem. Chyba, może nie ten aparat ustawiłem, co trzeba. Nie no, sam taki wybrał. No, jest. Podłoga chyba drewniana. Jesteśmy na wieży widokowej. A to jakieś miasto na Ukrainie. Kopci się tam. Kurczę, luneta zepsuta. Wodą chyba jest za... Nic nie widać, kompletnie nic nie widać. Dwie są i dwie są zepsute. Nic nie zobaczę. Na koniec dnia po urbexie. <laughs> Tradycyjnie u Bazylka. Pozdrawiam.